Dziękuję za kolejne licytacje, za kolejne aukcje. A dzięki temu, że licytujecie, że kupujecie, że wpłacacie, zbierają się pieniądze na wózek inwalidzki dla Marcinka. A z tych pieniędzy też zakupiłam Marcinkowi buciki ortopedyczne, buciki do przedszkola i takie na co dzień. Także jestem bardzo, bardzo wdzięczna i niebawem zapraszam na kolejne aukcje. Dodam tylko, że we współpracy z bardzo fajnymi osobami <laughs> szykują się kolejne nowości.